No i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, no, ja jadę po tytule pewnie i po miniaturce niektóre rzeczy mogły się udać. Możecie w ogóle zostawić jeszcze łapkę w górę i subskrypcję. Tutaj w ogóle jeszcze tak, skosiłem tą łąkę, wyszły 3 belki. Tam jeszcze na usługach u gościa też skosiłem łąkę i zabrałem, bo się zgodził na to. No i jedziemy do księdza. Tutaj w ogóle trawniki poodrastały, znaczy trawniki, no wiecie, te pobocza poodrastały w końcu tą trawą. I jedziemy do księdza załatwić sprawy tych łąk dwóch, no bo może mi się by udało nawet i w dzierżawę je wziąć na nowo. Bo pieniążki są, ale to też wytłumaczę w kolejnej części odcinka, z jakiej racji są te pieniądze. Łąka widać ładnie sobie odrasta. No ale jak ja kurde o nią tak dbałem, to się nie dziwić. Dobra, tak sobie nastopujemy, bo to i tak chwila, moment, wiecie. Dobra, zamykamy. I teraz pytanie, gdzie tam ten ksiądz będzie? Ja sobie tutaj pozwolę pobiegnąć trochę. <laughs> Tak pewnie chodzi z tacą, jak zawsze. O, tu jest, dobra. Szczęść Boże. Witam.
Szczęść Boże.
Tego, ja mam takie... Wie ksiądz, no bo ja tutaj dzierżawiłem tą łąkę.
Wiem.
Ja sobie tak zapomniałem, że ja w maju miałem i skosiłem jeszcze w wakacje ją. I tak tego, no bo mi ta łąka by się w sumie przydała też. Czy by dało radę jakoś dzierżawę i dogadać się, żeby już między nami sporów nie było, no bo u mnie kiedyś był taki gościu na burakach, to podobno tam ksiądz coś gadał w kościele na mszy.
No trochę pogadałem.
No to jakoś dogadać by się można, myślę, nie ma co tam w kościele rozpowiadać jakichś rzeczy.
Panu ze słów. To niech pan zaproponuje coś. Za to.
No to tak, to może przejdziemy się trochę, ja tak tego sobie pozwolę zadecydować. No fajne to łąki, ja sobie tylko trochę zapomniałem. Mogę dać tutaj gnojówki na pole, bo pewnie jest potrzebne. Ale gnojówka, no co panu da gnojówka?
No.
Ale wtedy może pan więcej cenić tą działkę, wiadomo, bo jest dobry azot. Moja gnojówka, panie, od krów taka perfekcyjna, że szkoda gadać. No i tak, żeby pan też skorzystał, no to ja mogę tak, nie wiem, symbolicznie 5 stówek na tacę dać i flaszkę do łapy.
No.
Bo mam takie fajne, dobre.
Interesujące. Bardzo dobre.
No i jeszcze oprócz tych 5 stówek, no to bym sobie chciał wziąć w dzierżawę na kolejne 2 sezony.
No to panie za dwie, to za jedną 2,5 tysiąca, za jedną łąkę, za drugą tak samo.
Czy no kurde, to trochę drogawo.
Czyli no to po 5 tysięcy.
No ale dobra, dobra. Dobra, ja zabrałem tą łąkę, no to dobra, te 10 tysięcy jest to trochę taka, no wielka cena, ale już mogę zapłacić, bo to jednak kościelne. Więc no, się liczy drogo.
Są pszenne ziemie, panie.
No dobra, no to... A jakbym ja chciał to zaorać, to mógłbym sobie tu coś zasiać?
No mógłby pan.
Aha, okej. Dobra, no to nie wiem, a jakoś tak... To te 5 stówek mogę nawet i teraz. Chwila. O, proszę. Więc stóweczek. Flaszkę to może mam w aucie nawet. W bagażniku. Sobie sprawdzę, panie. A jak jest, weź setup pan tutaj. Dobra.
Dziękuję.
No i tego, czyli co to jeszcze? A i ten obornik. No to gnojówkę to ja tu sobie przyjadę zaraz. No i te 10 tysięcy to jak? Tak przelewem, na kartę ma pan terminał czy coś?
Dobrze, niech pan przelewem pan da. Wyślę.
Dobra, to później mogę i jeszcze umówkę później spiszemy, dobra?
Dobra.
No dobra, no to do widzenia.
Z Bogiem.
Z Bogiem, z Bogiem. Widzicie, widzowie, da się pogodzić z tym księdzem jednak. I jedziemy jeszcze w jedno takie fajne miejsce, no bo w tytule pewnie odcinka już to jest, na miniaturce nie, że kupuję nowe pole. Tu w ogóle brzozy jakieś takie porosły na tym, ktoś pozasadzał. Tu widzę też pozasiewane jakieś rzeczy, pszeniczki czy coś. No i pojedziemy, kupimy nowe pole, bo fajne akurat w okolicy się trafiło. Jest łatwo do połączenia. Ale ładnie w ogóle, widzowie, wygląda ta kolonia. Jak są tu już te rowy porośnięte. Znaczy dobra, te wiecie, te boki. Dla mnie no to rowy na to się mówi, więc tego. Już tu nie ma niby tego. I dobra, skręcamy. Tu kiedyś kupowaliśmy jedną łąkę za 25 tysięcy. No, tu kupuję pole teraz. O, stoi ktoś tam. Podjadę sobie, bo ja taki wygodnicki widzowie jestem, że szkoda gadać.
A na polu swoim stanę. Dobra. O, dzień dobry.
Dzień dobry, panie.
A, no to witam młodego. A ojca nie ma? Ja z ojcem gadałem.
Nie, nie ma ojca. Pojechał gdzieś na inne pola, bo też miał klientów.
Aha, dobra, no to a ile jest liczone za to pole ogółem? Bo ja tam z tego miałem obgadywać z ojcem to na polu, a jakie papiery są na to w ogóle?
Są w ten. To przejdziemy się tam do domu, bo tu niedaleko mieszkam. Dam panu, no ale to pole to 30 tysięcy.
A ja sobie sprawdzę tak w katalogu, może dla pewności.
Nie, chyba 30, chyba 30, coś tam mówił.
O, pff, no to taki letki napiwek, kurde, te 30 tysięcy. No nie no, wapno jest dane, niby. Trochę kamieni jest.
No to też kosztowało.
Ale powiększyć se zawsze można, ja mam akurat tu pole i tam pole. No dobra, mogę te 30 zapłacić, tak szczerze.
No to niech pan, nie wiem, czy pan mnie weźmie, czy...
Przelewem mogę, tylko umówkę trzeba mi spisać jeszcze.
A, no to zapraszam za mną.
Kurde, to kurde, blisko strasznie. Bo umówkę trzeba spisać, a z ojcem jeszcze zadzwonię, to do notariusza pojedziemy. I tamtego. Ale już wszystko myślę, że na tym polu będę mógł robić. Co nie? Jak tak myślisz, młody? Ty...
No, panie, jak pan już kupił, to mnie to nie obchodzi.
Aha. No tu chyba nie przejdziemy przez te. O, ja tu Zetora kiedyś kupowałem.
Panie, chodź.
O, to tak i tego. O, to ja chyba ojca znam.
Tutaj.
Dobra.
Tu niech pan podpisze w dwóch miejscach imię, nazwisko.
Dobra. Dobra, jest. Podpisane. Robię się, młody.
Podpisane.
I do widzenia.
No, do widzenia.
Nara. Dobra, dobra, widzowie, właśnie stałem się posiadaczem nowego pola. I widzowie, możecie pisać w komentarzach. Ja sobie tu tak wyjdę trochę. Co zasiać na takim wielkim kawałku? Ja mam ogółem rzeczy już posiane, tak jeszcze tak mówiąc. Mam już rzeczy posiane, ja jadę na gospodarkę. Ale jeszcze tak. Idziemy w ogóle w buraki. Ja jedno, drugie. Dwa pola mam już zaplanowane w burakach, żeby pójść. Tu myślałem nad kukurycką, żeby pójść. I właśnie myślałem, żeby może jeszcze tam właśnie na tą kukurycką, jak się uda, to kupić. Ale nie wiem, co na tym na przykład polu.
Halo?
O, na CB weszłeś?
Ta.
A za ile będziesz?
No, w zasadzie jestem u ciebie już na podwórku.
No to dobra, no to tego, ja tam dla ciebie zajęcie mam jak coś.
O, to ciekawe jakie.
Na piłę masz uprawnienia?
Mam.
Znaczy to w sumie na piłę. Umiesz ściąć drzewo?
Umiem.
No to idealnie akurat. Bo tego. Bo trzeba ściąć kawałek, ale to tam zaraz może wyjaśnię akurat. O, widzę, jesteś.
A to jakiś gościu mówił, że prasę potem przyjedzie pociągnik z prasą.
No wiem, bo pożyczałem właśnie.
Pożyczyć prasę. Ale teraz dopiero później mówił.
Mi tam tego. Dobra, no to ciul, niech sobie bierze kiedy chce ten Adam. Jak sprasował u mnie, to i niech u siebie sprasuje. Dobra, to tak, ja sobie tutaj... A nie, tu muszę przejść. Łatwiutko. Czemu kurwa to zawsze jest rozłożone?
I co mam dzisiaj robić? Bo dawno?
Tu jest Zetor, o. <laughs> Tu jest Zetor.
<chuckles> No.
A tu są autosanki. No, ja ci tu odczepię jedną autosankę. No i tam wsiadasz, podczepiasz sobie jedną autosankę. Ja biorę tego, klasa.
Ale mnie dawno nie było.
Miałem na pola jeszcze tę gnojówkę dawać właśnie, na kupione, ale to już wyleję na tego księdza. No niby moje w sumie już, ale no. I pojedziesz po prostu za mną, kurde, przede mną w sumie by się przydało, żebyś jechał. Żebyś ty O, właśnie widzowie, skąd te pieniądze są na moim koncie? Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu odcinka, no to pieniądze na moim koncie są tak. Sprzedany jest Ursus, czeka tylko aż przyjedzie klient po niego. No ogółem wszystko co tu jest, zostało sprzedane. I to jest tak, właśnie ten Ursus 85. Tutaj jest ten Euromilk, więc no mały. Opryskiwacz będę kupował nowy. Sadzareczka. Jakoś ja w te ziemniaki już nie będę szedł, prędzej to w buraki. Ta przyczepa w końcu klient był, więc no tam nadstawki też mu dam. Tutaj ten uprawowo-siewny i tutaj te brony piątka, więc no.
Panie, zaczekaj.
No. No co?
Czy gdzie mam jechać? To ja może pojechał?
To jak ci tak wytłumaczyć? Prosto, jak stąd wyjedziesz prosto tutaj, o. Później w lewo, później w prawo.
Tam koło targu, czy jakoś tak?
Później jedziesz właśnie koło targu, skręcasz w prawo. No i później wprost. I tam jest ta moja taka łąka 35 numerek.
No wiem. Wiem.
I teraz doszło mi pole 36 i tam drzewa wycinasz z niego.
Dobra.
No, to ty tam jedź. Ja pojadę krótszą drogą. Żeby nie było. Bo ja jadę do księdza wylewać gnojówkę, więc no. Ale kurde, wyjazd. Ładny ten Zetor, tak szczerze. On to chyba zostanie tak samo jak i 30 do końca serii ze mną. Porać się.
Dobra, zamkniemy. Jeszcze tutaj zamkniemy, póki nikogo nie ma, on se tam otworzy. Najwidoczniej jeszcze nie pojechał. Ale no, kogo ty odpalamy? Ja to lubię. Wam widzowie powiem, że lubię te ledówki, tak szczerze. Zobaczę jeszcze. Jak będę kupował ciągnik, no to zobaczę jeszcze właśnie, ale chciałbym, żeby były te ledówki zakupione od razu, żeby były. I tak, wszystkie pola po kukurydzki, po kukurydze są zaorane, buraki są zaorane, tak jak widzieliście w sumie w drodze powrotnej. Co tam jeszcze? Posiane jest, jak tak na mapę se wejdziemy, to tutaj jest jęczmień, tu tak samo. I tu chyba tak samo będę pewnie jęczmień dawał. Tu jest też jęczmień. Tu będzie buraki, bo dawno nie było. Tu też będą buraki. Tu nie wiem pewnie co, bo tu był jęczmień za to. Tu będzie kukurydza, tu tak samo będzie kukurydza, będzie jedynie to jeszcze do przeorania. Ale no. I tutaj, czyli to pole, to pole, to... No i no to w sumie te trzy pola mi możecie widzowie napisać, co ja mogę, czyli 81, 71 i 66, co ja mogę na nich zasiać. Tak w sumie myśląc, no to 7,1 i 8,1 to myślę, żeby to mogła być soja, bo soja jako tako, no tutaj da radę posiać na tych terenach, co ja mam. I plon może być w miarę dobry z niej.
Halo? Słuchaj mnie na CV?
No słychać, słychać.
No to coś się dzieje z piłą, bo nie można ciąć.
To ja chyba wiem, co się dzieje z tą piłą. Czekaj, ja ci już ciach. Proszę cię bardzo, teraz powinieneś móc ciąć. Dobra widzowie, ja to w sumie dam grube tego. Na grubo, żeby to wszystko ładnie już za jednym razem. No bo gnojówki to ja mam dużo, to nie będę musiał tu przyjechać drugi raz. Tylko teraz przed zimą to wszystko daję, póki jeszcze jest czas, to akurat pieniądze do księdza przelać, tylko kurde, są handlarze, trzeba stworzyć tego. W ogóle, no nie ma tego konta niestety, bank, ja wam ten nie stworzyłem, poza odcinkiem zapomniałem, więc pieniądze z mojego kredytu, który ja mam 200 tysięcy, 100 tysięcy widzowie przelewam i zostało mi jeszcze stówka do spłacenia kredytu, więc no. I raty. Raty są jeszcze chyba tej ładowarki też 300 tysięcy. No to 50 mogę niby spłacić. Trochę się z tych pieniędzy już tego. Orciach. I 50 widzowie. Spłacamy jeszcze tych rat. Zostaje 250 rat ładowarki.
Kurde. No a kolejne raty pewnie będę płacił po zimie. Na pewno to nie będzie w takich ilościach, ale jakby się w listopadzie coś jeszcze udało, jakie zrobić sianokosy, no to by się zrobiło sianokosy jeszcze w listopadzie, ale to już może tylko okres belowania pewnie bym wam pokazał, bo tak to ja wam pokazuję tylko, no pokazuję wam koszenie, pokazuję wam tam czasem zgrabianie i przetrząsanie, a tak tego, no to mało co, więc pewnie prasowanie bym może te ostatnie bardziej wersja pokazał. I jeszcze przelejmy na handlarzy, no
A to się zapytam, czy jadłeś śniadanie z Pudzianem dzisiaj, czy nie?
chyba tak. Tutaj jeszcze 10 tysięcy przeleję za te dwie łąki i zostaje nam 5 tysięcy, widzowie. Dobrze, że młodemu nie muszę nic spłacić. Czy jadłem śniadanie z Pudzianem? Nie jadłem. A chcesz?
No bym mógł.
To masz śniadanie z Pudzianem. Dobra, jedziemy. Przejedziemy koło młodego, jak mu to tam idzie. I możliwe, że tak zobaczę ile czasu, bo tak nie mam kiedy spojrzeć, bo mogę się wyjebać, tak szczerze. Zobaczymy ile czasu zostało jeszcze. No bo już powoli się kończą tematy do rozmowy. Wy jak to widzicie, no to jest luty, więc no. Ja zacząłem ferie. 16 minut odcinka, no to mogę w sumie jeszcze pojechać. O kurde. Nie no, Claas to jest robota. Możecie w ogóle pisać w komentarzach, czy mam go tuningować do 200 koni, bo on jak na razie ma 185, ale mogę go stuningować do 205, więc no. Albo tuning tego ciągnika jeszcze i tak pewnie sezon, no jeszcze sezon albo dwa sezony tak posiedzi. Znaczy on będzie już siedział, bo to jest najmocniejszy ciągnik, a tak to by był i tak drugi najmocniejszy ciągnik. Ale chodzi mi głównie o to, że że on będzie siedział przez dwa sezony i dopiero kupimy nowy ciągnik wtedy, albo tego, posiedzi jeszcze ten sezon i dopiero kupię nowy ciągnik, jeśli nie tuningujemy go. Tu w ogóle zmiany też letkie były na tyle, ale ja po dekoratora miałem dzwonić niby. Zrobi się siano kiszonkę jeszcze może z tych belek, skisi się, to się sprzeda. I zadzwoni się po tego dekoratora, bo strasznie tu jest w ogóle ciemno. Te niektóre rzeczy będzie trzeba było je... Jak to się nazywa? No na przykład to drzewo wielkie będzie trzeba było pewnie wyciąć je, bo ciemno tu jest. Teraz jest godzina poranna, to też całkiem co innego jest. Ale tak to jest jak tego. Jak jest później, na przykład już taka godzina popołudniowa, to jest całkiem inaczej. O, w ogóle Deutz-Fahrem już pojechał. Aż nie popatrzyłem. Tego. Tu jest sałata jeszcze i pomidorki, no to będą niby też i pieniądze z tego.
Myślę, że kredyt, jakbym tak w sumie myślał tylko o kredycie, to kredyt jeszcze w tym sezonie mógłbym tak szczerze spłacić, bo bym sprzedał te pomidory i tę sałatę, te zboża bym jeszcze posprzedawał, te buraki posprzedaję i to tyle. Ja tam widzowie tak w ogóle, ja mam tam, na poprzednich odcinkach się dowiedzieliście, ja mam tam no tego, bimbrownię, no więc no. Ale widzowie, ja tego nie sprzedaję. Ja to mam do użytku własnego, tak jak na przykład o teraz księdzu dałem własnej roboty, więc no się ucieszył. No i bo to zawsze lepiej, a tak to kurde problemy bym jakieś miał, to całkiem co innego by mi było. Będzie tu gigantyczne pole. Widzę, młody robi. Ja ci młody rzucę dzisiaj jakąś stówkę, albo dwie nawet.
Uuu, to dużo.
Więc no. No ten raz na jakiś czas to i tak ty się pojawiasz, ja to niepotrzebnie, bo ja ci płaciłem jak normalnemu pracownikowi, człowieku. 3000 miesięcznie. Ale, a tu przecież trzeba płacić tego. W tych dniach, co ty jesteś. Więc no. Dobra, wjedziemy tutaj. I dobra. I tu chyba nawet się gdzieś skończyło. A, tam się skończyło, dobra. No to akurat tak podobnie trochę wjechany w ten sam przejazd. Mogłem od tamtej jednak wjechać. Ale łąka jest, ja dalej, jak na te maszyny, co ja mam, dalej dla mnie ta łąka jest gigantyczna. Po prostu tu jest ponad hektar łąki w jednym kawałku. Jakby tutaj coś zasiać naprawdę innego niż łąkę. Ale kukurydzę. O kurde! Młody, wiesz jaki ja plan wpadłem, ja to przeoram i tu kukurydzę zasieję.
O, to będzie dużo.
O człowieku, widzowie, piszcie w komentarzach, czy takie coś robimy, bo kolejny odcinek pewnie jest z zimy. I po zimie będzie już sianie tej kukurydzy, to możecie pisać w komentarzach, czy robimy takie coś, czyli oramy tą łąkę i kurde, no będzie nieźle. I siejem tutaj kukurydzę. Wiecie ile ja zarobię za to? Miliony. Nie no, nie miliony. Na krajeńskich to miliony są tam się nakradno. Więc no. Dobra widzowie, po 20 minucie już, no to myślę, że możemy już kończyć odcinek. Możecie zostawić jeszcze tam hashtag nie nowy nabytek, nowe pole, albo na przykład dogadanie się z księdzem. No a my widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja spadam, narka.